Tutaj mamy informację o Beramie. Koło Beramu jest taki mały kościółek, gdzie jest najbardziej znany istryjski fresk przedstawiający taniec śmierci. Zaraz wejdziemy zobaczyć, jak to wygląda. Zobaczmy w środku.
Tutaj macie numer telefonu, bo żeby wejść do środka kościoła, trzeba się porozumieć albo telefonicznie, albo za pomocą adresu, który też jest podany.
Pod Beram trzydzieści osiem pani urzęduje. Kościół jest normalnie zamknięty, ponieważ te freski płowieją ze względu na powietrze, jak i też mogą po prostu wandale je zniszczyć. A są to obrazy rysowane w czternastym wieku, więc bardzo cenne. Dlatego trzeba się umówić za wizytę. Wstęp kosztuje dwadzieścia kuny od osoby. Naprawdę warto.
Pani Wam opowie troszeczkę o freskach.
Widzieliśmy, że opowiadała po niemiecku, po francusku i po angielsku, więc oczywiście po chorwacku też.
A dodatkowo możecie zakupić pamiątkowy magnes, co i my też uczyniliśmy. No jak malowany, jak żywy. Także my udajemy się w dalszą podróż. Do zobaczenia.